Gdy nasza żyłka zapamiętuje pamięć kształtu szpuli, z której nawinęliśmy i powstają charakterystyczne spirale, co powodują krótsze rzuty, nie możemy sobie na to pozwolić. Zwróćcie uwagę, jak tutaj się plącze żyłka. Nawet się tak dzieje przy nawijaniu nowej żyłki. Ona po prostu pamięta pamięć szpuli, z której ją nawinęliśmy. Jest to zmora małych szpulek, starych kołowrotków, gdzie były małe szpule o małej średnicy i po prostu te spirale powstawały tutaj nieuchronnie. Dodatkowo, gdy nawijamy nową żyłkę, to też te zjawisko też występuje i żyłka często się plącze w spiralkę. Ta spirala powoduje, że rzuty są krótsze. Jest na to bardzo łatwy sposób. Łatwy, domowy i szybki. Naszym prostym sposobem jest po prostu włożenie naszej szpulki pod ciepłą wodę. Jest to szybki zabieg, najlepiej pod bardzo ciepłą wodę. Właśnie tak. Musimy przytrzymać żyłkę około kilku minut w bardzo ciepłej wodzie. W ten sposób żyłka się ułoży i zapamięta kształtem naszą szpulę, co spowoduje, że ta linka będzie prosta. Po tym szybkim i prostym zabiegu nasza żyłka lepiej już będzie ułożona na szpuli kołowrotka. To spowoduje mniejsze spirale i dalsze rzuty. Bardzo szybki i fajny zabieg. Nasza żyłeczka już jest naprawdę bardzo równa. Super pomysł, super patent i bardzo szybki w wykonaniu. Pamiętaj tylko, żeby mokrej szpulki nie zakładać od razu na kołowrotek. Trzeba ją zostawić, żeby woda odparowała, bo w ten sposób zatrzemy hamulec. Siemano!